W poradniku pokażemy Wam, jak ukończyć opowieść z cyklu Legenda Monkey Island, czyli zadanie dla Guybrusha, i otrzymać wszystkie możliwe komendacje dotyczące tej części opowieści. Jeżeli chcesz przypomnieć sobie poprzednią historię, odsyłamy do naszego poprzedniego poradnika. Aby rozpocząć zadanie dla Guybrusha, podejdź do Captain Capsize, zagłosuj na drugą księgę patrząc od lewej strony i wsłuchaj się w zapowiedź tejże przygody.
I see you noticed my new book. I wasn't expecting to get a package, least of all from
Po wybraniu opowieści, między skałami pojawi się portal, który pomoże Ci w dostaniu się na dobrze już znaną wyspę Mele. Zaparkuj w południowo-wschodnim porcie i od razu udaj się do najbliższej tawerny, jak na kulturalnego turystę przystało. Przyjdź do kuchni i porozmawiaj z szefem, a dowiesz się, że zwolnił cię, nim w ogóle zdążył zatrudnić.
Not so fast. I don't know where you've been.
Po odsłuchaniu tej przykrej informacji udaj się do Coriny, u której skończyłeś swoją poprzednią opowieść i również posłuchaj monologu.
Fate has brought us back together.
Chyba tubylcy nie są zbyt skorzy do rozmowy.
I regret I could not summon you sooner, but things work differently in the Sea of the Damned.
Skoro już dowiedziałeś się, co miała do przekazania, wróć do pobliskiego baru i przegadaj kilka spraw z pirackimi lordami.
This had better be worth interrupting.
The governor granted you an audience? Well, this changes matters.
Wróć do Coriny z uzyskanym pozwoleniem i odbierz księgę, która pomoże Ci w przyszłych próbach. Udaj się do obywatela na rogu i spróbuj swoich szans, oferując wymianę ostatnią linią dialogową.
Gold's no good to me. If you want to buy something, you need to cough up pieces of eight. Pref a trade? Uh, I don't think so. The only maps in town. Uh, maybe I could be convinced to accept a chart from one of the governors. The shelves in that old mansion must be packed with all kinds of treasures.
Teraz pora na legalnego handlarza.
Ahoy there, Fancy Pants.
Przejdź do sklepu i odbierz notę kredytową, również ostatnią opcją dialogową.
Welcome back, Fancy Pants. I hope you brought more money. Not unless you've got something real valuable, but I do have a few spare.
Następnie biegiem do rezydencji i sprawdź książki w szafach obok schodów. Jedna z nich wypadnie, a w niej znajdziesz mapkę, która przyda się w przyszłości. Wejdź do pokoju śpiącego gubernatora, okradnij go z klucza i otwórz nim skrzynkę naprzeciwko, a atrament odłóż na stoliku.
Zejdź w dół i weź pióro spod obrazu. Odłóż je przy atramencie. Wyciągnij notkę i podrób podpis niczego nieświadomego Guybrusha. Ponownie udaj się do sklepu i doręcz pokwitowanie.
Ahoy there, Fancy Pants.
Skoro wszystko, co teraz weźmiesz, idzie na rachunek gubernatora, na pewno nie zaszkodzi zabranie kilku wartościowych przedmiotów z półek sklepowych. Przyjdź do obywatela, aby sfinalizować wymianę i podnieść mapkę leżącą na kocu przed nim.
Is that one of the governor's famous sea charts? Okay, you got a deal. The treasure map is yours. <laughs> Nobody else wanted it anyway.
Kolejnym krokiem będzie Corina, od której odbierzesz tajemniczą flaszkę.
Return to me when you... Now you are almost ready for what lies ahead. But I have one last gift to bestow.
Udaj się do okradzionego starca w punkcie widokowym z całą załogą i wylej zawartość buteleczki do ogniska, aby oczyścić powietrze z tajemniczej mgły.
Yikes! What did you do? What's happening?
Schodząc w dół, trafisz na tyrolkę. Użyj jej, a następnie opuść most nad przepaścią.
Przejdź nim, a natrafisz na zniszczony wózek, w którym znajduje się pierwszy dziennik. Po przeczytaniu tej ciekawej lektury obróć się i zasiądź na pierwszym w tej przygodzie miejscu przywołującym wspomnienia.
Was there ever a real troll here? Eh, probably not. But if someone's willing to go that far just for a herring, I don't want to make them angry.
Podróżuj ścieżką na wschód, wejdź po kilku drabinach i przeczytaj już drugi dziennik w tej wyprawie.
Have you
Aby dowiedzieć się o swoich następnych krokach, przejrzyj ostatnie strony wcześniej zdobytej książki. Zejdź z rusztowania i udaj się do lasu. Skręć w prawo. Utrzymaj równowagę na kłodzie. Skręć w lewo. Podepcz kilka czerwonych kwiatków. Omiń ognisko i pokonaj kolejną kłodę. Następnie przejdź po żółtych kwiatkach aż do celu. Następnie zagłęb się w roślinność. Po pokonaniu tej skomplikowanej ścieżki podejdź do tablicy i wykop tajemniczą skrzynię.
Wyjmij z niej kilka notatek uzupełniających Twoją księgę. Naprzeciwko tego miejsca znajdziesz drugie miejsce wspomnień.
This is the exact spot where I discovered the legendary lost treasure of Melee Island. I still have it in a drawer. Somewhere.
Udaj się w lewo, a natrafisz na zniszczony most, ale zaraz przy nim będziesz miał już trzeci dziennik z kolekcji. Po wyjściu z lasu podejdź do konstrukcji malarza, przejdź na prawo, miń lampion z dyni oraz zniszczony wózek, a następnie wykop kolejne wskazówki przy skrytce rybaka. Po odebraniu kartek przemierz długą drogę do drzewa kochanków, pod którym znajdziesz kolejną tajemniczą skrzynkę.
Przebiegnij się do trolki i skorzystaj z niej, a następnie miń mały port w zatoce, pokonaj most, a następnie przeciśnij się między skałami i wykop legendarną skrzynię. Oddaj wiedźmie złotą figurkę, jednocześnie kończąc próbę poszukiwania skarbów. Wróć się do portu Stana i zasiądź na kolejnym miejscu wspomnień.
This is where I purchased my first ever pirate ship, the Mighty Sea Monkey. Well, actually, it wasn't all that mighty, but it had a lot of personality.
Po przypomnieniu sobie ostatnich wydarzeń, podejdź do łódki z grogiem i przeczytaj kolejny dziennik.
Gdy już wykonałeś poprzednie kroki, podejdź do Stana
What else can I show you?
i wypytaj go o szalupę z grogiem.
I could do this all day. Step aside, please. Time is money.
Następnie o pobliskiego galeona,
I know, I know. It can be so hard to choose. Look out, world, Stan is coming through.
czarną perłę i na końcu ostatek bezgłowiej małpy.
We've been getting some great deals in stock.
Przegadaj ze sprzedawcą, który statek jest najtańszy oraz dowiedz się, kto jest tajemniczym kupcem bezgłowiej małpy.
I get it. Buying a ship is a big decision. All right. Our top-of-the-line model is the that's economic. An example of our that's why it perhaps we can discuss some of Sorry, but I couldn't possibly divulge that. All right, all right. Take it easy. If you must know, it was purchased by a guy named Meathook. He runs a, he told me that someone... Listen, I've got a rep. You tell you what. If you hurry, you could probably...
Wróć się do znaku wskazującego wyspę Haka i zasiądź na kolejnym miejscu wspomnień.
Hook Island, home to my old shipmate Meathook. That's a very flashy sign for someone who says they hate visitors.
Użyj tyrolki i porozmawiaj z Meathookiem,
I already told you we're sorry, but
używając ostatniej opcji dialogowej. Przejdź na prawo i wyjmij wszystkie kordelasy ze ściany.
Kolejne do podniesienia będą deski znajdujące się na tyłach chatki Meathooka, dzięki którym naprawisz dziury pozostałe po zdecydowanie zbyt naostrzonych szablach. Wyjdź i urwij gałąź z pobliskiego drzewa, a następnie użyj jej jako dźwigni do wcześniej naprawianych drzwi.
Okay, listen up. This next...
Teraz poszukaj słoika, który znajdziesz w jednym z czterech miejsc, a na filmie pokazujemy je wszystkie. Po odnalezieniu oddaj ten słoik Meathookowi.
Ah! You found it!
Zgarnij nuty potrzebne do zagrania szanty spod jego poduszki z łóżka na pierwszym piętrze i przejdź do jaskini, grając skoczną piosenkę do przywołania bestii. Nie zapomnij, żeby wszyscy kompani pogłaskali papugę, aby otrzymać komendację. Odłóż bestii w bezpieczne miejsce i naciesz się komplementami od Meathooka.
You have the guts, the courage, the sheer audacity to face down the beast in its lair and wrestle it back into captivity!
Odwróć się na pięcie i zasiądź na pobliskiej beczce, aby przywołać kolejne wspomnienie. Wróć do sprzedawcy Stana i przegadaj z nim wszystkie możliwe opcje dialogowe, a gdy znudzi ci się jego gadanie, zamknij go w szafce i zrzuć go do wody, aby otrzymać komendację.
If you hurry, you could probably still catch Meathook before he leaves. There, see? Plenty of room to hide. And I'm with...
Z tyłu chatki znajdziesz klucz. Otwórz ją Weź książkę i odczytaj szyfr znajdujący się na ostatniej stronie. Otwórz skrzynkę i wyjmij z niej kolejną szkatułkę. Oddaj ją Colinie, aby ukończyć próbę złodziejstwa. Przejdź przez most. Udaj się na skałkę, z której masz piękny widok na cyrkowe namioty oraz kolejne wspomnienie.
I love visiting the circus.
Zejdź po klifie i wejdź za duchem, a następnie podsłuchaj rozmowę Billa z Alfredo.
You are so irresponsible.
Gdy skończą swoją farsę, sam dołącz do rozmowy.
Welcome! Come in, come in. You're...
Porozmawiaj z Billem na temat kostiumu.
You have to be in costume to take part in the Melee Island.
Następnie zabierz go ze stołu pośrodku i załóż go w skrzynce znajdującej się po lewej stronie. Teraz wykonaj próbę. Zadzwoń dzwonkiem, wejdź po drabinie,
They're actually doing it.
All you need to do is ring the bell.
przeskocz po linach, ponownie zadzwoń dzwonkiem,
I've got the goosebumps.
zeskocz na platformę poniżej, znów zadzwoń dzwonkiem,
Get to the cannon!
zjedź tyrolką,
Oh, I love this part.
wystrzel się armatą
The final challenge!
i to wszystko w dwadzieścia pięć sekund, a otrzymasz kolejną komendację. Oczywiście każdy członek załogi musi ukończyć próbę samodzielnie. Przed udaniem się w dalszą drogę zasiądź na beczce z kulami, która przywoła kolejne wspomnienie.
I never expected to take part in a traveling circus.
Za zarobione srebrniki podejdź do maszyny z grogiem u zatopionego Stana i przechyl butelkę do dna z całą załogą, aby wszyscy otrzymali komendację. Wróć na drugą stronę wyspy i zasiądź na kolejnym głazie przywołującym wspomnienia.
The home of the fearless
Następnie podejdź całą załogą do drzwi. Uzbrój się w potężny piracki kordelas i zapukaj w drewniane wrota.
Well, yeah, well, you heard.
Porozmawiaj z nim przez chwilę i zaprezentuj swój potężny kordelas.
Who do you think cut? That's what I wanted to see. A blade fit for the legend of Monkey Island. I guess you can come inside.
Wejdź pełnym zespołem i porozmawiaj o kolejnej próbie z kapitanem Smirkiem i wykonuj wszystko, co każe ci zrobić.
I remember the day Guybrush Threepwood...
Wybieraj opcje dialogowe zaznaczone żółtą kropką.
No, no, try something more like...
Przyjdź po wyspie i trenuj z rozmaitymi duchami, które wychodzą po rozmowach z Murrayem,
You'll rue the day we cross paths.
aby uczyć się nowych obelg i ripost potrzebnych do pokonania Ribbsy'ego, a żeby ułatwić wam zadanie, pokażemy wam wszystkie kontry, których jednak odblokowanie będzie wymagać kilku porażek.
I've met pigs that are scarier than you.
That was pathetic.
Moja szermierka cię zadziwi.
Try harder.
Tak, jestem pod wrażeniem, że się jeszcze trzymasz. Prosięta są straszniejsze od ciebie. Miło, że zostajesz w kontakcie z rodzicami. O moich czynach mówi się na całym świecie. Cóż, każdy lubi dobry żart. Nikt nie przeżył starcia twarzą twarz ze mną. Z tak porażającym oddechem coś mnie to nie dziwi.
My sword blade will amaze you.
Wytrę tobą podłogę. Mam nadzieję, że sprzątanie idzie ci lepiej niż walka.
I see an opening.
Nikt nigdy nie pokonał mnie w walce. Och, więc to jest twój pierwszy raz.
If I were you, I'd give up.
Jestem tu, żeby odebrać ci życie. Najwyższy czas, żeby trafił ci się choć jeden. Nie nadajesz się nawet do lizania moich butów. Zaraz ja zeskrobię cię z mojej podeszwy. Potrzebujesz przerwy. Tylko ze śmiania się z ciebie. Po nauczeniu się wszystkich obelg i ripost otrzymasz komendację Mistrz Miecza.
I've seen enough. You might just be ready to face the Sword Master without being totally annihilated.
Oznacza to, że jesteś gotowy do walki z Ribbsym.
Her location is a closely guarded secret, but I stole some instructions that should help you find her.
Porozmawiaj z Murrayem i wygraj jeszcze jedną walkę z pirackim duchem, aby Murray przedstawił ci drogę.
Try and ignore the bite marks. Now go! Challenge the Sword Master.
Udaj się do lasu i podążaj do tablicy, gdzie była skrzynia, a następnie skręć w prawo i użyj tajnego przełącznika po zewnętrznej stronie znaku, a most podniesie się i droga stanie otworem.
That was some nerve sending his cronies to attack me in my own home.
We've been in worse spots than this, Carla. Remember Port Royal?
I remember you still owe me a new hat.
Pokonaj Ribbsy'ego i odbierz medalion, który należy wręczyć Corinie, aby ukończyć próbę miecza.
No one will ever catch me fighting as badly as
Przejdź mostem, a na lewo znajdziesz kłodę, która przywoła już ostatnie wspomnienie. Przyjdź do posiadłości ścieżką prowadzącą od lasu i odczytaj ostatni dziennik z kolekcji. Gdy już wszystkie komendacje zostały osiągnięte, pora na powrót do Coriny i wysłuchanie całej historii.
From a trial of
Weź flakon wraz z całą załogą i zanieś go Guybrushowi, aby odczarować jego świetlany umysł.
What's with all the commotion? I'm never gonna be able to finish my memoirs when everything's so noisy.
Po zakończeniu przygody załaduj się na statek i wypłyń przez portal, którym znalazłeś się w tej krainie. Za ukończenie opowieści otrzymasz wielkorękiego bożka, a za zdobycie wszystkich komendacji otrzymasz portret gubernatora Guybrusha.